Cześć, witaj na moim dziennikoblogu. Po raz kolejny z gór, takich małych, Radunia, masyw Ślęży. Dzisiaj dziesiątego stycznia, sobota. Pozdrawiam wszystkich górołazów i nie tylko. Jak em, widzicie, pogoda znów dopisała jak tydzień temu. No, wybierajcie się, póki, póki śnieg jest. W ogóle, jak może nie wiem, czy ci widzicie, tam jeszcze puszczę inny filmik z tego, ale no, kawał równiny jest e, pokryte lekkim śniegiem. Taką cienką warstwą. Tym fajnie to wygląda w ogóle. No, pełne słońce. Pozdro. No i chwalmy Pana za te dzieła. Do zobaczenia następnym razem.